Wstrząsające wyznanie Pauliny Smaszcz. Znalazła się w niebezpieczeństwie? Obyś zdechła, ty i twoje pomioty. Paulina Smaszcz wyjawiła, że otrzymuje przerażające pogróżki. Była żona Macieja Kurzajewskiego zdradziła, że anonimowe liściki dotyczą nie tylko jej, ale również jej dzieci, a nawet psów. Kobieta petarda jest w niebezpieczeństwie? Paulina Smaszcz na świeczniku. Paulina Smaszcz zawodowo zajmuje się P R-em, jednak praca nad pozytywnym postrzeganiem jej własnego wizerunku nie wydaje się wychodzić jej zbyt dobrze. Czytając komentarze w sieci na temat celebrytki można dojść do wniosku, że internauci mają już dość jej ataków skierowanych w stronę Macieja Kurzajewskiego i Katarzyny Cichopek. Wyważona krytyka to oczywiście jedno, ale hejt to zupełnie inna sprawa. Pięćdziesięciolatka musi niestety zmagać się również z drugim z wymienionych zjawisk i jak przyznała w programie Moon Talk, zaczyna przybierać ono skrajne formy. Hania o córce Wersow i Friza. Myślę o rodzinie, a jej tapeta w telefonie rozczula. To watch this video, please disable your adblock. Paulina Smaszcz otrzymuje groźby. Paulina Smaszcz stała się obiektem zainteresowania mediów głównie za sprawą licznych wpisów w mediach społecznościowych, w których uderzała w swojego byłego męża i jego nową partnerkę. Celebrytka nie zwalnia tempa i choć od rozstania pary minęło sporo czasu, wciąż publikuje kolejne przepełnione żalem wpisy i to mimo tego, że Katarzyna Cichopek zdecydowała się pozwać ją do sądu. Czyżby to właśnie konflikt z gwiazdami Pytania na śniadanie doprowadził do tego, że Paulina Smaszcz zaczyna otrzymywać anonimowe groźby? Jedno jest pewne, ich treść jest skandaliczna. Paulina Smaszcz reaguje na pogróżki. To jest niesamowite, że można życzyć mi śmierci. Obyś zdechła, ty i twoje pomioty, czyli moje dzieci. Chciałam powiedzieć, że moja droga do macierzyństwa była bardzo trudna. Powinnam mieć pięcioro synów, niestety, mam tylko dwóch, bo tylko dwóch nam się uratowało i tych dwóch mam i kocham, i oni wynagradzają mi wszystko, opowiadała Paulina Smaszcz w programie Moon Talk. Pisemne groźby trafiają również do skrzynki pocztowej celebrytki. W ich treści odnaleźć można nawet ostrzeżenia dotyczące psów posiadanych przez byłą żonę Macieja Kurzajewskiego.